Witam w Historii bez kitu, cyklu rozmów o historii najnowszej. Dzisiaj moim gościem jest profesor Adam Leszczyński, wykładowca Uniwersytetu S W P S, współzałożyciel portalu OKO press, autor głośnej książki His- Ludowa Historia Polski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Właśnie chciałem porozmawiać może nie tyle o ludowej Polsce, co bardziej właśnie o procesie emancypacyjnym, jaki się przez te kilkaset lat w Polsce rozegrał, który, no, można powiedzieć tak, na, na dzisiaj mamy do czynienia państw, z państwem, gdzie większość z nas jest potomkami chłopów. Nie dotyczy, na przykład ja, dotyczy to nie tylko przeciętnego mieszkańca tego kraju, ale także elit.
Na przykład ja.
Natomiast no, gdzieś był punkt startu. No i pewnie pozwolę sobie cofnąć się te dwieście, dwieście lat do tyłu. Mamy Polskę szlachecką. No właśnie, kim był obywatel tego kraju? Kto był wtedy Polakiem? Kogo uważano za Polaka?
Obywatelem prawdziwym był mężczyzna, szlachcic. Konstytucja trzeciego maja, nawiasem mówiąc, chciała to jeszcze ograniczyć, wprowadzając cenzus majątkowy do tego, która jest u nas uważana za progresywną, w sensie nie, pod pewnymi względami była, pod innymi nie przesadnie, ale, ale no, no, no więc takim domyślnym, domyślnym, prawda, przedstawicielem narodu polskiego to jest, to, to jest, to jest, jest szlachcic. Szlachcic, mężczyzna, posiadacz, zwłaszcza, zwłaszcza posiadacz ziemi, ale przede wszystkim szlachetnie urodzony. No i to jest oczywiście problem, który się zaczyna i, i wiele osób, wielu autorów pod koniec osiemnastego wieku zdaje sobie sprawę. I to jest zresztą tego sporu i takiej dyskusji, która toczy się bardzo długo przez wiek dziewiętnasty, a więc e, e, wielu ludzi zdaje sobie sprawę, że Polska może podnieść się, bo mamy czasy zaborów, prawda? I, ale też słabości, bo, bo zabory poprzedza wielo, długi okres bardzo słabości politycznej, społecznej, takiego poczucia upadku, prawda? Ma wielu ludzi. No i wielu ludzi zdaje sobie wówczas, wielu, nie wszyscy, ale wielu autorów zdaje sobie sprawę, że żeby, że trzeba tą bazę rozszerzyć, prawda? To znaczy, że, że Polska może, musi być przestać, przestać, że jeżeli ma przetrwać albo się odrodzić, musi przestać być krajem wyłącznie szlacheckim. No i to jest w najogólniejszym, najogólniejszym zarysie motyw, który powraca potem przez dekady i też przedmiot sporu, no bo to ma bardzo konkretne polityczne i gospodarcze konsekwencje.
To się może wydawać abstrakcyjne, ale ma bardzo konkretne. Na przykład mamy okres powstania listopadowego i Sejm Powstańczy wiosną tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku, w kwietniu, marzec, kwiecień, dyskutuje nad tym, czy uwłaszczyć chłopów. Wówczas wszyscy żyją od mniej, od początku dziewiętnastego wieku na ziemię polskie napływają idee, które byśmy nazwali ideami liberalnymi, a więc idea wolnego rynku, idea własności prywatnej, która ma inny charakter, już taki kapitalistyczny, nowoczesny, inny niż w, w czasach Rzeczypospolitej Szlacheckiej, idea wolnego kontraktu, idea nienaruszalnego prawa własności, takiego fundamentu.
Ale też podstawowej wolności, prawda?
No, po, no tak, ale też zakłada się, że chłopi mają już tą wolność, co w praktyce różnie z tym bywało, bo um, o tym, to jest to długa i skomplikowana historia, możemy o tym powiedzieć, no ale że jakby formalnie ją mają e, i nadaną w Konstytucją Księstwa Warszawskiego w tysiąc osiemset siódmym roku, a potem podtrzymaną Konstytucją Królestwa Polskiego w tysiąc osiemset piętnastym. A więc od tej strony jak gdyby uważa się powszechnie dość, że ta sprawa jest załatwiona, natomiast chłopi nie są właścicielami ziemi. Właścicielem ziemi jest dziedzic.
Ale mają też obowiązek w stosunku do dziedzica odpracowywania odpowiedniej ilości dni.
Tak jest. No więc uwłaszczenie z punktu widzenia wielu ludzi, dziedziców głównie, ale też zwróćmy uwagę, że to oni stanowili większą część opinii publicznej wtedy, bardzo wąskiej. No więc uwłaszczenie byłoby po prostu odebraniem ziemi. I ci ludzie piszą wtedy w gazetach, ale nie tylko w gazetach, broszurach, w różnych miejscach, że to jest kradzież po prostu. Idea, że, idea, że to jest państwo, które zabiera i porównuje się to do łupiestwa moskiewskiego w ogóle, pomysły yy, yy, uwłaszczenia.
Nie ma jak dobra propaganda.
Yy, no, no, no tak, ale to, że car zabierał, prawda? Car konfiskował majątki, bo rzeczywiście to robił, no to tak samo teraz, a teraz co, państwo polskie chce zabrać nam nasze majątki, naszą ziemię, naszych pradziadów ziemię, prawda? To są całe takie, całe takie bardzo retorycznie zresztą ciekawe teksty. No i oczywiście jest dyskusja, czy można tą chłopom dać tą ziemię i jest konsensus, a jeszcze Sejm jest szlachecki oczywiście, bo to są sami przedstawiciele szlachty albo osób, które weszły do stanu, prawda, do stanu, stały się na przykład, wywodzą się z stanu mieszczańskiego, ale gdyby stały się posiadaczami ziemskimi. Są tak. No i jest oczywiście dyskusja, co z tym zrobić, no, znaczy, bo, bo wiadomo, że chłopów trzeba zachęcić do udziału w powstaniu. Powstanie przegra. Istnieje, wiele osób tak uważa, demokraci zwłaszcza uważają, że powstanie może wygrać tylko wtedy, kiedy chłopi się zmobilizują do walki o, o, o wolność. A nadal chłopom trzeba coś dać za to, żeby chcieli walczyć o wolność, bo na razie nie są przesadnie do tego przekonani. Wiadomo, płyną raporty z kraju, że chłopi nieprzesadnie się garną do tego.
Czy nie było tam takich wątków, że ci chłopie nawet bali się, że powstanie może przywrócić, znaczy z powstaniem przyjdzie jakiś powrót pańszczyzny, jeszcze bardziej brutalny?
No, ale pańszczyzna istnieje wtedy. To, to, jest, to jest powstanie listopadowe. Powstanie, pańszczyzna ma się doskonale. Pańszczyzna ma się doskonale. Chłopi są, to działa w taki, w taki sposób, że chłopi są oczywiście wolni, formalnie, osobiście, Natomiast w praktyce często przedstawicielem władzy lokalnej zazwyczaj, przedstawicielem władzy lokalnej jest dziedzic, wójtem jest z automatu dziedzic, zgodnie z, a więc on tam ściąga podatki, ma prawo karać, jakieś kary administracyjne nakładać i tak dalej. No i ten dziedzic jest właścicielem ziemi w większości wypadków. I na tej ziemi oni są osadzeni, ci chłopi są osadzeni i jak gdyby z punktu widzenia prawa oni są kimś w rodzaju dzierżawcy, do tego się porównuje często ten stosunek, to znaczy, że oni używają ziemię pańską, używają ziemi pańskiej i w zamian za to są zobowiązani do świadczeń pańszczyźnianych. Natomiast w praktyce oczywiście jest tak, że mm, na przykład, ale że mogą sobie odejść, jeżeli chcą, to mogą odejść. Natomiast oczywiście w praktyce jest tak, że prawo ogranicza te możliwości odejścia i że chłopi mogą odejść po pierwsze wtedy, kiedy spłacą wszystkie długi, a w takiej relacji oni zawsze mają jakiś dług. Jest bardzo trudno im dojść do sytuacji, w której nie mają żadnego długu i mogą sobie spokojnie pójść, chociaż są wolni cały czas nominalnie. To jest bardzo chytre, bardzo chytre.
Coś mi to przypomina pewien koncept biznesowy pewnej sieci handlowej, ale już nie będę tego...
E, e, a e, po drugie, po drugie, e, oni, żeby odejść z tej wioski, muszą mieć e, kwit policyjny. I ten kwit, i te, tak, zezwolenie.
Czyli zezwolenie.
I ten kwit, bo potrzebne do przemieszczania się, i, i ten kwit wystawia dziedzic, który jest wójtem. Bardzo sprytne, bardzo sprytne, bardzo sprytne. Ale są wolni. Bo są wolni, są wolni. Więc yy, yy, i teraz yy, no, nad tym systemem się dyskutuje. Prawda, jest powstanie. Wiadomo, że ci chłopi nie są szczęśliwi, w sensie nie garną się do powstania, a czasami są przeciwni nawet. I trzeba ich zachęcić. I mamy grupę demokratów, to są ludzie też najczęściej pochodzenia szlacheckiego albo mieszczańskiego, młody, młodzi, młodzi. To jest ważne, prawda, że oni są młodzi, bo są bardzo rewolucyjnie nastawieni, też pod wpływem takich bardzo radykalnych ideałów za, zachodnich. I oni mówią, no to oddajmy ziemię chłopom, to jak im damy tą ziemię, którą oni uprawiają, na razie tylko mają w posiadaniu, no to wtedy będą mieli motywację, żeby walczyć o Polskę. Jak im Polska da tą ziemię, Królestwo Wolskie, no to wtedy powiemy, to, to wtedy oni będą mieli motywację. No i jest dyskusja na ten temat w Sejmie, prawda? Mamy Sejm, który dyskutuje i oni nad tym, w tym Sejmie, a wszyscy tam są ziemianami. W zasadzie. No, wszyscy. Ale praktycznie. Więc oni dyskutują. I ta lektura tych, tych, tych wystąpień Sejmu jest niesłychanie pouczająca. Ponieważ oni mówią, no nie, to jest święte prawo własności, nie można uwłaszczać. Albo e, a co to będzie, jak uwłaszczymy, to wtedy po co sięgną dalej, prawda? Albo dobrze, albo dobrze, to może uwłaszczmy, ale nie teraz. Albo mówią, e, e, no to ja generalnie jestem za zniesieniem pańszczyzny, jest parę takich wystąpień. Ja jestem generalnie za zniesieniem pańszczyzny, ale dopiero jak cała Polska będzie wolna, to wtedy wróćmy do tej, do, do tej sprawy, bo teraz to jest za wcześnie. No i tak to trwa, prawda? Bo to jest wszystkie dy, dy, dyskusje i ostatecznie staje na tym, że uwłaszczamy chłopów, Ale tylko w dobrach publicznych. Czyli szlachta mówi, okej,
Czy państwowych w tym sensie, należących do państwa.
tak, to była dość duża część, to, to nie było mało, to nie było mało, to wydaje mi się, że to była mniej więcej jedna czwarta w tej chwili wówczas tych dóbr, to były dobra skarbowe, one były dzierżawione zazwyczaj. No. I dzierżawy były świetnym, świetnym źródłem zarobku dla ludzi dobrze ustosunkowanych. No, w tym sensie dzierżawcy, dzierżawcami często byli ludzie, którzy mieli własne majątki, ale też dobrze byli politycznie ustawieni w Warszawie. Prawda? Jakbyśmy na, na dzisiejsze terminy to e, tak nazwali. E, I to są wszystko mechanizmy, które my, one są nam intuicyjnie dobrze znajome. To znaczy on jakby wiemy, możemy sobie wyobrazić, jak to działało, obserwując politykę, e, obserwując politykę dzisiaj. Tyle, że działało to w mniejszej skali, prawda? Bo i kraj był mniejszy, i ta elita była znacznie mniejsza, więc oni, no była, jakby to się wszystko bardziej personalnie też odbywa. No i co się dzieje? No i, i, no więc ta emancypacja, wracając do pytania, które mi pan postawił na początku, no to emancypacja jest oczywiście problemem, ponieważ ona kosztuje. Ona realnie kosztuje.
No, można sobie wyobrazić podział działek bez odszkodowań.
I teraz py- pytanie, kto ma za nią zapłacić?
No właśnie.
Kto ma za nią zapłacić? To to jest gigantyczny problem. Kto ma ponieść koszty?
Ale właśnie, czy, ale czy, demok- czy demokraci na przykład, jakby powiedzieć, nie mieli tu takich pomysłów radykalnych pod tytułem, skoro ta ziemia przez wyzysk trafiła do warstw posiadających, to dzielmy tą ziemię chłopom, oddając sprawiedliwość dziejową.
No nie, to niektórzy, niektórzy demokraci tak mówili. Wśród tych, wśród tych demokratów szlacheckich, o których zresztą taki historyk Piotr Kulig, doktor Piotr Kuligowski napisał bardzo ciekawą książkę, niedawno wydaną, polecam. Więc ci demokraci, oni oczywiście, oni oczywiście często to byli zresztą ludzie, którzy byli bardzo zamożni, w tym sensie, że oni bardzo idealistyczni, oni byli skłonni sami się pożegnać z częścią swoich majątków. To jest niesłychanie trudne. To znaczy ja, ja nabrałem do tych ludzi ogromnego szacunku. W momencie, w którym zrozumiałem, jak trudne to było i jak bardzo silnie było to związane ze statusem i majątkiem wówczas. Posiadanie właśnie tego. To było główne źródło majątku. Nie było, przemysłu praktycznie nie było. Dopiero braczkował. Handel był bardzo skromny. A więc elita mogła się utrzymać albo z ziemi, albo z urzędów.
Albo się wżenić.
No tak, ale te, te, ta, ta żona, ten majątek żony też miał, musiał mieć jakiś, jakąś postać. To była najczęściej, to był najczęściej majątek, tak, tak, tak. Tak, znaczy, bo majątek ziemski, oczywiście. Tych też tych demokratów było bardzo niewielu. Oni byli uważani często za, za wariatów, szkodliwych wariatów, co też brzmi znajomo, prawda? E, e, I takich właśnie rewolucjonistów, jakobinów, ludzi, którzy chcą obalać porządek społeczny, niszczyć własność, prawda? Te, nasz, ca, całą, coś, na przykład były takie prognozy, to był bardzo silny argument wtedy podnoszony przeciwko emancypacji, czyli przeciwko zniesieniu pańszczyzny, którym się mówiło, że jeżeli zniesiemy pańszczyznę, to gospodarka kraju się zawali w całości. Ponieważ chłopi wszystko przejedzą, przepiją, oni nie potrafią pracować, oni pracują tylko pod przymusem.
To słynna, że tak powiem, satyra o leniwych chłopach, prawda, z dawnych czasów.
No ja, to jest wiek dziewiętnasty, prawda?
Cały czas wraca.
I tu mamy takie ubrane często w takie publicystyczne formy nowoczesne, takie przekonanie, że oni cały czas piją, prawda?
Ale to samo, ten sam schemat.
Że damy im szansę, wszystko zostawią u Żyda. Co oczywiście <laughs> było całkowitą nieprawdą. To znaczy e, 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 praktyka okazała, pokazała, że to się nie zdarzało. Znaczy może sporadyczne przypadki zdarzały, ale generalnie nie. A więc taka, no, kluczowym problemem związanym z emancypacją chłopów jest to, że ona po prostu kosztuje. Ona, i teraz ona kosztuje ludzi utratę władzy i majątków, i wpływów, kosztuje ludzi, którzy wcześniej te władze, majątki i wpływy mają. No i jak wiadomo, ci ludzie nie żegnają się ze swoim statusem łatwo. Nigdzie, nigdzie na świecie. Myśmy nie, jest, nie, nie jesteśmy wyjątkiem w ogóle, kompletnie jakby Polska tutaj nie jest wyjątkiem, i czy ziemie polskie nie są tutaj wyjątkiem. A więc, no bo jeżeli chcemy chłopów emancypować, to na przykład muszą mieć ziemię, prawda? Tą ziemię trzeba im oddać, ta ziemia jest czyjaś. I, i teraz w ślad za ziemią, jeszcze zostawmy inną, w systemie pańszczyźnianym idzie praca. Praca jest związana z ziemią, to znaczy chłop w zamian za to, że użytkuje ziemię, wypłaca się pracą na części ziemi, która jest, należy do majątku już bezpośrednio, takiego. No więc ci właściciele mówili, ok, niektórzy bardziej progresywni, mówili coś takiego, ok, to dajmy chłopom tą ziemię, Polska tego potrzebuje, zróbmy to. Za odszkodowaniem. Niech nam skarb za to zapłaci, ale dobra, oddajmy.
A nie można było się dogadać na tej jednej prostej zasadzie. Masz ziemię, ale tu drobny, skromny czynsz przez dwadzieścia lat mi jeszcze płacisz mi panu.
Były takie pomysły, ale ten skromny, no ale to chodzi, i próbowano ten czynsz policzyć.
Skromny, bo skromny, ale jednak. Aha, okej.
No i oczywiście ludzie liczyli to wówczas w taki sposób, jak gdyby ci chłopi przez dwadzieścia lat spłacali ziemię, czyli do robocizny dochodziły jeszcze, czy do wartości robocizny dochodziły odsetki i wartość tego kapitału. I to wychodziło bardzo dużo. W sensie to wychodziło tak dużo, że produktywność, że jakby chłopi często nie chcieli wchodzić w taki układ, ponieważ uważali, że to jest za duże obciążenie. A oni potrafili liczyć nie gorzej niż ci właściciele. To nie jest tak, że, że, że oni tego nie umieli. Znaczy, oni jakby rozmawiamy tutaj cały czas o ludziach, którzy byli naprawdę po jednej i po drugiej stronie. Znaczy i chłopi, i właściciele ziemi, oni doskonale wiedzieli, jakie mają interesy. To oni nie byli głupsi od nas w ogóle.
Powiem wprost. To sformułowanie leniwy chłop świadczy o, o, świadczy o ludziach, którzy wybrali właściwą strategię do funkcjonowania tam, gdzie większość owoców twojej pracy trafia gdzie indziej.
Tak.
No to co mam się starać? Jestem leniwy.
No jasne, nie, nie, no to jest, ale to, to jest coś więcej, coś, tam jest coś więcej, ponieważ e, zwróćmy uwagę, że chłopi wówczas, w, nie tylko w Polsce, w całym świecie zachodnim, nie tylko zachodnim, ale powiedzmy, trzymajmy się do zachodniego, e, większość ludności żyła na granicy biologicznego przetrwania.
Ale to nie ma nic wspólnego z lenistwem, prawda?
W sensie jedzenie, kalorie. Inaczej niż my. My żyjemy w świecie, w którym jest za dużo kalorii, prawda? Ludzie chcą schudnąć generalnie w świecie zachodnim. E, Natomiast w tamtym świecie był permanentny deficyt kalorii i większość ludzi ciężko pracowała fizycznie. W związku z tym, jeżeli się nie pracuje na siebie, tylko na kogoś i jeszcze w dodatku jest to trudne, bo jest się trudno zregenerować po tej pracy, ponieważ po prostu jest, jest mało energii dostępnej człowiekowi do tego, żeby się biologicznie... No, no to jaka jest racjonalna strategia? No racjonalna strategia jest robić jak najmniej.
No tak.
Ale niektórzy właściciele to rozumieli, nawiasem mówiąc. Jest cały dyskurs już w wieku dziewiętnastym na ten temat, że praca i osiemnastym się zaczyna, powiedzmy rozwija się w dziewiętnastym, że praca pańszczyźniana jest niewydolna, nie, niewydajna. I dlaczego? No jest niewydajna dlatego, ponieważ nie są właścicielami. A ponieważ nie, ma, nie są właścicielami, nie mają motywacji. W związku z tym nie chce im się pracować. Tak jest. Ta zależność była rozumiana. Ale to nie prowadziło jednak do wniosku, że tą ziemię należy chłopom dać, ponieważ uważano, że jest to po prostu bardzo często kradzież. No, mam na myśli właścicieli ziemskich, uważam, tak uważali, nie wszyscy tak uważali. Że jest to kradzież, że jest to odbiór własności i tak dalej. I teraz znowu wróćmy do kwestii emancypacji. Z polityką, bo emancypacja ma charakter obywatelski, prawda, to znaczy własności, tak? Ci ludzie muszą mieć własność, mają jakiś rodzaj niezależności materialnej. Mają koniecznie własność, jakiś rodzaj niezależności, żeby się wyemancypować, no muszą mieć dostęp do edukacji i muszą mieć, edukacja też kosztuje, prawda? I muszą mieć taki rodzaj, powiedziałbym, emancypacji symbolicznej, poczucie własnej godności i odrębności, tego, że oni są równouprawnienia obywatelskiego. To się wiąże z równouprawnieniem obywatelskim, prawda, że mogą pójść zagłosować, prawda, wybierać i tak dalej. No i znowu jest to odebranie władzy komuś, kto miał wcześniej. To nie jest tak, że emancypacja dokonuje się bezkosztowo z punktu widzenia ludzi, którzy mieli tą władzę wcześniej. I mm, oni też nie są szczęśliwi. To znaczy oni nawet jeżeli widzą, że historia idzie w tą stronę, że czasy się zmieniają, wielu z nich to widzi. To nie jest tak, że oni są ślepi. Niektórzy nie widzą, ale wielu widzi.
Oczywiście mówimy o przedstawicielach tamtejszych elit.
Mówimy o przedstawicielach elity, tak, czyli de, de facto o ziemianach. Nie? O tych grupie kilkunastu tysięcy rodzin, powiedzmy, na ziemiach polskich, bo to jest między, myślę, między piętnaście a trzydzieści tysięcy rodzin. To jest ta cała elita.
Więc oni to oczywiście widzą w większości, no ale to nie znaczy, że się łatwo godzą z utratą statusu. I tam się pojawiają na przykład takie koncepcje w, w pismach ziemiańskich wtedy, że okej, chłop będzie uwłaszczony, ale my zorganizujemy szkołę i zorganizujemy ją wspólnie z księdzem proboszczem. I ten ksiądz proboszcz, i nasz nauczyciel, i my będziemy sprawdzać, co ten nauczyciel uczy. Dosłownie tak się opisuje, że ja będę przychodził i słuchał, co ten nauczyciel mówi, i on będzie w, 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 wychowywał tych chłopów w duchu posłuszeństwa wobec dworu. Czyli oni już będą mieli własną ziemię, już nie będą chłopami pańszczyźnianymi, ale nadal będą mnie słuchać. Nadal będą głos, na przykład...
No to pewna naiwność za tym była, no bo przecież jak nauczysz ich czytać, to zaraz przyjdą odpowiednie druki mówiące o tym, że człowieku czegoś więcej możesz.
Tak. Tak, trzeba, trzeba eliminować, trzeba te druki eliminować. Tak, zła literatura jest, to, to o tym też się dużo pisze, prawda, że to trzeba dbać, żeby na przykład w szkole, tej szkole wiejskiej, jak ona już jest, żeby tam te, nie, nie, te, te złe idee się tam nie, nie... A więc emancypacja, jeżeli mówimy o emancypacji chłopów, emancypacja jest trudnym procesem, nie dlatego, że tym chłopom coś bra- czegoś brakuje, prawda, że oni są... Ona jest trudnym procesem, dlatego, że ona narusza bardzo poważne interesy materialne, polityczne, symboliczne. No. Ale zacznijmy od materialnych. Materialne są kluczowe. Ja przepraszam, że tak o tym mówię, ale e, znaczy, ja, moje podejście, ja mam, e, nie powiedziałbym, że jestem, dostałem kiedyś takie pytanie po napisaniu, e, e, chyba Antoni Dudek mi je zadał w czasie jakiegoś spotkania, e, pytanie, czy jestem marksistą. I ja nie jestem marksistą w tym sensie, nie uważam, że jest coś złego w byciu marksistą, nawiasem mówiąc, ale ja nie jestem marksistą. Natomiast mam skłonność do myślenia o historii w kategoriach interesów i te interesy mają przede wszystkim bardzo często materialną podstawę. No i tutaj o emancypacji chłopskiej mogę powiedzieć tyle, że ona była trudna nie tylko w Polsce, ale także na Zachodzie i w ogóle gdziekolwiek ona się odbywała.
No to wiele zrobiono, żeby ten chłop nie poczuł się obywatelem polskim. Potem zresztą jak właszczenie, likwidację pańszczyzny zafundowali zaborcy, to powiedziałbym tak, że mamy do czynienia z jakimś fenomenem, gdzie jednak w pewnym momencie chłopi gremialnie, może nie gremialnie, ale jednak chłopi zaczynają się z, z tą polskością, w sensie z ideą budowy państwa, zaczynają się identyfikować.
Mamy długą, mamy długą dyskusję w historiografii dotyczącą tego, kiedy ten proces zachodzi i jaką ma skalę.
Kto tutaj ma podstawową zasługę w tej dziedzinie?
To znaczy identyfikacji chłopów w, z narodem polskim. Identyfikowania się jako Polacy i Polki, prawda?
Przestaje być tutejszym, staje się Polakiem.
No albo poddanym cara na przykład, tak, czy cesarza austriackiego powiedzmy. I, i wydaje mi się, że no, okej, tutaj są dyskusje, nie będę się już w, w, nie, w nie wnikał, ale wydaje mi się, że gdybym miał zdefiniować jakiś rodzaj konsensusu, czyli co, to, że, to, że ten proces najwcześniej zachodzi na terenach najbardziej zmodernizowanych, czyli zaboru pruskiego, Także, i to jest pewnie, myślę, że to jest końcówka dziewiętnastego wieku, druga połowa dziewiętnastego wieku. E, e, tak sądzę.
Tam, w Prusach dopiero, znaczy w zaborze pruskim dopiero.
W Wielkopolsce, pewnie części Pomorza może, być może, a głównie w Wielkopolsce. E, I to jest, natomiast w, na terenie Królestwa Polskiego zachodzi dużo później. Powiedziałbym, że jest to pewnie przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku. A myślę, że w wielu regionach czy w wielu miejscach on dopiero w okolicach drugiej wojny światowej zyskuje swój, kończy się. On zachodzi bardzo późno, realnie. I jest związany z bardzo wieloma rzeczami, to znaczy z działalnością edukacyjną państwa polskiego, kiedy ono już jest, wcześniej z działalnością edukacyjną inteligencji polskiej, która ma dość szeroki zakres.
Z jakich korzeni pochodziła ta inteligencja, albo z jakich sympatii politycznych była?
Zależy gdzie. Ona najczęściej była endecka.
Endecka, coś.
Ona najczęściej, wydaje mi się, jakbym miał powiedzieć, że powiedziałbym, że ona, zwłaszcza na terenach wiejskich, ona była najczęściej endecka, zwłaszcza od momentu, w którym duża część ziemiaństwa zgłosiła akces do endecji. Czyli bym powiedział, że jest to końcówka dziewiętnastego, początek dwudziestego wieku. No, ale też mamy ogromną ilość wydawniczych wydawnictw.
A ruch ludowy?
Na przykład, słucham?
A ruch ludowy?
Ruch ludowy oczywiście, ale on nie wszędzie był równie silny. No, był najsilniejszy, najsilniejszy w Galicji mhm.
No bo w sumie Galicja pewnie tak.
i on tam oczywiście odegrał ważną rolę bardzo. A więc jest, ale generalnie jest to wysiłek w dużym stopniu, jest to wysiłek inteligentów. W miastach to bywają inteligenci socjaliści, bywają socjaliści, prawda? To tych chłopów, którzy w miastach stają się robotnikami. No, no to tam tą rolę odgrywają często socjaliści, ale też nie zawsze, też nie zawsze. Socjaliści nie byli aż tak, wydaje mi się, silnym, byli silnym ugrupowaniem, nie aż tak. I, no ale w dużym stopniu, i, i teraz możemy uważać, że jest to pewnie niezbyt miłe, ja uważam, że jest to, ale też nie, nie chciałbym się kłócić z faktami historycznymi, no, że w dużym stopniu jest to, jest to dzieło endecji, w dużym stopniu jest to dzieło narodowej demokracji, nacjonalistów. Wyjaśnienie chłopom, że oni są Polakami i że łączy ich na przykład z Kazimierzem Wielkim albo z Władysławem Jagiełłą, albo z Piastem Kołodziejem jakaś więź, prawda?
No była to sztuka <laughs> spora.
E, spora, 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 duże osiągnięcie, duże osiągnięcie. Ono szło w ślad za różnymi pomysłami endeckimi na to, jak naród powinien funkcjonować. Antysemityzmem, często też takim ekskluzywizmem, prawda, etnicznym i tak dalej. Więc to jest dzieło w dużym stopniu, myślę, myślę na endecji. No ale co zrobić? No tak to, tak nam się, tak nam się ułożyło.
Dobrze, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Rozmowy odbywają się dzięki Towarzystwu Edukacji Obywatelskiej o Historię. Jak zawsze zapraszamy do subskrybowania naszego kanału YouTube, a także polecamy podcasty na Spotify i Apple Podcasts. Oczywiście wszystko pod nazwą Historia bez kitu.